Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
We Środę Popielcową rozpoczęliśmy czas Wielkiego Postu, czas szczególny, czas łaski. I jeżeli to taki jest czas w Kościele, to pewnie i Słowo Boże, które w tym czasie będzie do nas kierowane, będzie właśnie nacechowane tym, co najważniejsze. Dlatego przystępujemy do rozważania tegoż właśnie Bożego Słowa danego nam na pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. A fragment ewangeliczny pochodzi z Ewangelii według świętego Marka, rozdział 1, wersety 12 do 15. A rozmawiamy wraz z księdzem Stefanem Hrynyszynem w naszym gronie duszpasterzy Domu Rekolekcyjnego Księży Sercanów w Kluczborku. Z Ewangelii według świętego Marka. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię. 40 dni przebywał na pustyni kuszony przez szatana. Żył tam wśród zwierząt, aniołowie zaś mu usługiwali. Po uwięzieniu Jana przyszedł Jezus do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Dosłownie parę zdań i tak na pierwszy rzut oka wydawałoby się może, że tak trudno by było znaleźć jakiś ten punkt takiego wyjścia. Ale wydaje się, że w tym słowie jest tak bardzo dużo powiedziane. Pierwsza rzecz to pustynia. Pustynia jako ta rzeczywistość, na którą wchodzi Jezus, gdzie jest kuszony przez szatana, gdzie też aniołowie są obecni i gdzie można było powiedzieć taki zwykły świat, prawda? Choćby te zwierzęta to taki pewnie znak tego świata, w którym przychodzi żyć też, prawda, i człowiekowi.
Tak, bo pustynia to całkowite jakieś przeciwieństwo wielkiej aglomeracji miejskiej. Z jednej strony całkowita cisza, spokój, próżnia, pustka. Właściwie nie ma żadnego życia. Natomiast w miastach zupełnie inaczej. Kolorowe reklamy, barwne okna wystawowe, gwar ludzi, śmiech.
No właśnie, to może jakoś nie pozwolić człowiekowi pomyśleć. Może to jest ta pierwsze wezwanie dla nas w tym krótkim słowie do tego, abyśmy rzeczywiście w swoim życiu zadbali po prostu o pustynię.
Tak, bo ja bym tu jeszcze wrócił do Środy Popielcowej. Już tam były te wezwania proroków do nawrócenia, prawda? I teraz chyba jest jedna rzecz. Żeby się nawrócić, trzeba najpierw wejść w głąb swojego sumienia, co tam się znajduje. A więc dostrzec ten cały Bezkres, który mnie otacza, albo którym ja sam się już otoczyłem. I teraz w gwarze to jest nierealne. Dlatego ta pustynia, gdzie Jezus się udał na pustynię, przygotowując się do pracy apostolskiej, żebym i ja mógł poukładać sobie w głębi swojego sumienia pewne sprawy. Zresztą dawniej, prawie w każdej zakrystii naszych kościołów był napis: w spokoju i w ciszy Bóg cię usłyszy.
No właśnie, to jest pewnie dla nas wyzwanie, żeby w czasie tego Wielkiego Postu mieć taki czas pustyni, mieć taki czas wyodrębniony, ale zauważmy, że to będzie też czas, na którym nie tylko będziemy mieli możliwość spotykania Boga, ale czas, w którym będzie się, można było powiedzieć, rozgrywał ten dramat, który jest w człowieku, ten atak złego ducha, prawda, który będzie nas w jakiś sposób odwodził od tej pustyni i od tego, ja wiem, Bożego Słowa. A z drugiej strony też możemy liczyć tam na pomoc Bożą, bo czym byli aniołowie na pustyni u Jezusa, jeśli właśnie nie tymi, którzy wspomagali to Jego bycie tam, to przygotowanie się do tego, by wyjść później i głosić, że bliskie jest Królestwo Boże i że tak bardzo potrzeba nawrócenia.
Zresztą motyw pustyni w Ewangelii przejawia się często. Niejednokrotnie możemy czytać, że Pan Jezus udawał się na miejsca pustynne, by się modlić. Zresztą święty Mateusz w swojej Ewangelii, mówiąc na temat modlitwy, przytacza słowa Pana Jezusa: Ty, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A więc wejdź w jakiś sposób na tę swoją osobistą pustynię, gdzie to, co cię otacza z zewnątrz, po prostu będzie oddalone, zamknięte, będziesz ty i Bóg. I wtedy dopiero ta modlitwa będzie miała sens i znaczenie. Dlaczego? Dlatego, że ja poprzez taką postawę będę mógł dostrzec to, co jest we mnie dobre, to, co jest we mnie złe. I teraz próbował to zło przezwyciężyć. Kwestia dobrego jakiegoś postanowienia, kwestia podjęcia jakiejś życiowej decyzji odpowiedniej, pogodzenia się z drugim człowiekiem, nie umie trafić, a więc przemyślę ten problem, by nie popełnić jakiegoś błędu. Bo każdy może się tłumaczyć, chciałem dobrze, wyszło źle. A więc żeby ten błąd został przeze mnie wcześniej zauważony I żebym ja mógł go ominąć.
No, też myślę, że trzeba być świadomym tego, że właśnie na pustyni będziemy odczuwać też to kuszenie, to znaczy to działanie złego ducha, który będzie nas odwodził od tego czasu, który będzie nas próbował w jakiś sposób uspokoić. Czas Wielkiego Postu to ma być też czas wzbudzenia niepokoju w nas, prawda, by rzeczywiście zawalczyć o obecność całkowitą Jezusa na pierwszym miejscu w swoim życiu. A szatan będzie właśnie działał w ten sposób, żeby odwieść od tego planu. I tego możemy się spodziewać w tym czasie pustyni, prawda? Nie będzie inaczej.
Tak, no bo tu chodzi o dokonanie jakiejś rewizji życia. I teraz to jest męczące i dlatego w pewnej chwili może przychodzić jakieś zniechęcenie. Ja mam bez przerwy tylko zmieniać siebie, a teraz, a jaki jest świat zupełnie inny. Teraz świat jest taki, jacy są ludzie. I świetną wskazówkę na ten temat dał Michel Quoist w książce Modlitwa i Czyn, właśnie zwracając uwagę na ten czas Wielkiego Postu, dokonania rewizji życia. Pisze takie słowa. Rewizja życia nie jest rachunkiem sumienia, kontrolą postanowień, przyzwyczajeniem się do uwagi, sposobem przeanalizowania Twych czynów, ale jest nową wizją Twojego życia, oglądanego innym wzrokiem niż wzrok zmysłów lub rozumu, bo wzrokiem wiary.
Wydaje się, że właśnie bardzo korespondują z tym te słowa dotyczące właśnie nowości ewentualnie życia, bo przecież o taką nowość mamy się starać, to wezwanie Jezusa. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Prawda? Właśnie ta nowość życia ma polegać na czym? Ta świadomość, że rzeczywiście Królestwo Boże jest na wyciągnięcie ręki, że Królestwo Boże jest blisko nas, że jest pośród nas. Myślę, że to w jakiś sposób uświadomienie sobie tego może dać jakieś impulsy ku po prostu nowemu życiu.
I właśnie w tym celu te wielkie, wspaniałe nabożeństwa gorzkich żali, drogi krzyżowej, że to nie jakieś sentymentalne wspomnienie, Panie Jezu, jak Ty cierpiałeś. Zgoda, to musi być, ale to równocześnie refleksja na własne życie. I właśnie dalej Michel Quoist, zwracając uwagę na tę nową wizję życia, pisze takie słowa. Twoja rewizja życia ma zakończyć się modlitwą, modlitwą adoracji. To cudownie, Panie. Modlitwą dziękczynienia. Dziękuję, Panie. Modlitwą skruchy. Przebacz, Panie. I modlitwą prośby. Uczyń, Panie.
Jeżeli Bóg mówi przez wydarzenia, to po to, żeby cię wezwać do działania z Nim i w Nim. Dzięki rewizji życia działanie już nie jest dla ciebie stosowaniem techniki ludzkiej, poszukiwaniem sposobów apostolskich, ale poprzez życie jest odpowiedzią na pragnienie Boga.
Czyli można było jeszcze powiedzieć, że ten czas Wielkiego Postu, ta nowość życia ma polegać na tym, że w końcu doświadczamy, czy zaczynamy zauważać, że Bóg pragnie naszej miłości, że Bóg pragnie naszej bliskości, że Bóg chce być kimś obecnym w moim życiu i tylko to uświadomienie sobie tego może sprawić, że rzeczywiście wejdę na tą prawdziwą ścieżkę nieustannego nawracania się, przecież to nawracanie będzie trwało aż do końca naszych dni. Chciałbym może jeszcze zwrócić uwagę tutaj na jeden ten moment, który jest zawarty w Ewangelii Marka. Jest tutaj ten moment o tym, że Jezus rozpoczyna tą swoją działalność wraz z uwięzieniem Jana. Myślę, że to jest też dla nas jakaś wskazówka. Coś się kończy, coś się zaczyna. Kończy się, można było powiedzieć, ten Stary Testament, zaczyna się ta nowość życia i ta propozycja nowości życia, w której nawrócenie będzie jakby sednem postępowania człowieka. No właśnie, to się wszystko będzie rozpoczynać wraz z nauczaniem Jezusa.
Tak. I tak samo w naszym osobistym życiu powinien kończyć się ten etap jakiejś obojętności, by wreszcie dostrzec samego Boga. Boga, który chce wejść we mnie, a ja go czasem poprzez grzech nie chcę dopuścić.
Czyli można było jeszcze i tak powiedzieć, że w tej nowości życia musi być ten jakiś moment, ja wiem, takiego właśnie zakończenia czegoś, by otworzyło się coś nowego przed nami, a więc czas grzechu ma się kończyć i wszystko to, co w jakiś sposób do grzechu prowadzi, próbujemy nad tym w jakiś sposób zapanować. Oczywiście przy pomocy łaski Bożej próbujemy na to jakoś spojrzeć i pewnie ten impuls miłości Bożej może nam dać tą tak naprawdę tę prawdziwą motywację do tego, żeby przezwyciężyć, a nie tyle nawet jakieś postanowienia same z siebie płynące, bo no, już myślę, nie jeden raz doświadczaliśmy tego w swoim życiu, że jak bardzo jesteśmy niestali jako ludzie. I dlatego to wzmocnienie świadomości Bożej miłości to może w jakiś tam sposób pomóc.
Dlatego konieczność tej pustyni, wejścia w siebie.
Przecież nie jest tajemnicą, że wielu ludzi dzisiaj boi się jakiejś ciszy i skupienia. Ucieka od tej ciszy. W wielu wypadkach młodzi ludzie zwracają uwagę, że kiedy są sami w swoim pokoju, jest cisza, czują się nieswojo. Kwestia głośnej muzyki, żeby zabić tę ciszę. A można nawet pociągnąć dalej tok tego rozumowania, zagłuszyć w sobie to własne sumienie
Sumienie i też ten głos Boga, który się tam przecież odzywa w tym największym sanktuarium, jakim jest nasze sumienie.
i głos Boga.
Ostatnie zdanie co do tej Ewangelii. Co może być, co jest takim, ja wiem, dla nas może być czy podporą, czy podpowiedzią, co może być w jakiś sposób dla nas impulsem do tego, żeby dobrze przeżyć ten Wielki Post właśnie w kontekście tego słowa, które Jezus mówi.
Ja bym tutaj zwrócił uwagę tylko na jedno, to co napisał święty Paweł w liście do Rzymian. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Trzeba dostrzec właśnie te dwa elementy w sobie. Z jednej strony to, co jest dobre, z drugiej to, co złe. Jak wpatrzę się tylko w swoje dobro, wpadnę w euforię. Jestem ideałem. Nie będę dostrzegał żadnych wad. Popatrzę na swoje błędy, braknie mi odwagi do życia. A teraz właśnie, kiedy dostrzegę jedno i drugie,
I w tym wszystkim świetle oczywiście światło miłości Bożej, prawda?
właśnie wtedy będę w stanie to zło, które mnie opanowało, będę w stanie powoli przezwyciężać właśnie swoim dobrem. I dużą pomocą są tutaj właśnie te nabożeństwa wielkopostne, pieśni wielkopostne, gdzie zwraca się uwagę z jednej strony na cierpienie Pana Jezusa, ale z drugiej, jakby Jezus poprzez te swoje cierpienia chciał dodawać odwagi i siłę każdemu człowiekowi.
Dla mnie z kolei też z tego słowa to ostatnie wezwanie, wierzcie w Ewangelię, wydaje się właśnie, jeśli będziemy starali się o większą obecność Bożego Słowa w czasie Wielkiego Postu. To Słowo Boże, które jest, można powiedzieć, nabrzmiałe tą Bożą miłością, łatwiej nam będzie się przekonać również i o tym, że rzeczywiście jesteśmy kochani i rzeczywiście to Królestwo jest blisko i dlatego warto pójść tą drogą Jezusową, którą On nam proponuje i pamiętać też o tym, że na tej drodze nie zostaniemy nigdy sami, choć nie skończą się pewnie działania złego ducha w kontekście naszej osoby, I będziemy nieustannie kuszeni, ale właśnie ta miłość, która sprawia, że jestem przekonany, że chcę iść za Nim, może być właśnie tym, co pomoże nam zwyciężać i rzeczywiście pozostawać nieustannie na drodze nawrócenia. I takiego przekonania o tej Bożej miłości, takiego impulsu Bożej miłości w swoim życiu, takiej mocy słowa życzymy z całego serca wszystkim, którzy zechcieli nas w tym dniu dzisiejszym słuchać. Ksiądz Stefan Hrynyszyn, ksiądz Sławomir Kamiński, Sercanie z Kluczborka. Pozdrawiamy gorąco. Szczęść Boże, miłego tygodnia.